Siemano, sennaz, Heart of the Swarm. Kontynuujemy. Kolejna misja. Od czego zaczniemy? To tak, może tą misję zrobimy sobie jako jamę ewolucyjną. Mamy przed sobą jeszcze podróż, to zostawimy. Mamy na razie konwersację, więc zaczniemy. Zerkniemy najpierw na poziomy Kerrigan. Pyk, pyk, pyk. Cały czas rośnie jej żyćko, cały czas rosną jej obrażenia. O, to będzie grube. No, powiem to, że to jest tak gruby wybór, że... Aha, amok też jest niezły. Dwa pomioty. No, tutaj chyba będziemy wybierali Lewiatana. No ale czas na konwersację.
Czar jest znowu nasza.
Jupi!
Wrogowie będą się nas bać.
Do tego jeszcze daleka droga.
Jesteśmy niezliczeni, jesteśmy nieustępliwi, ewoluujemy.
I skończyliśmy na czar. Niedługo zdecyduję, gdzie ruszymy dalej.
Stałam się taka potężna. Czuję, że mogłabym ci teraz zagrozić.
Słuchaj uważnie, Zagaro. Może kiedyś będziesz rządziła rojem. Jeśli uważasz, że ta chwila nadeszła, to do dzieła. Ale następnym razem będziemy walczyć na śmierć i życie.
Będę ci służyć i uczyć się od ciebie. I może kiedyś zostanę przywódczynią roju. Ale nie dzisiaj.
Czego cię nauczyłam?
Ale nie dzisiaj.
Wizji, królowo. Nauczyłaś mnie wizji.
Rój jest potężny, ale sama potęga nie wystarczy przywódcy. Pokonałam Warfielda nie przewagą liczebną. Po prostu posiadałam wizję, której jemu zabrakło.
Zapamiętam to, królowo.
Oj, tam Warfield się starał, po prostu robił swoje. <laughs> No to co? Czas na jamę ewolucyjną.
Kiedy byłam dawną sobą, czy kazałam ci eksperymentować na ludziach?
Tak, bardzo złe, prymitywne struktury, słaba adaptacja.
Wiesz, że byłam terranką.
Rzadkie osobniki terran, wysoki potencjał psioniczny, przezwyciężają słabości gatunku.
Od teraz koniec eksperymentów na ludziach.
Jestem ukontentowany.
<laughs> Najważniejsze, że zadowolony.
Odmiana tępiciela gotowa do wzmocnienia. Odkryto stworzenie o potężnej esencji. Nadaje się na adaptację dla tępiciela. Pokonaj stworzenie. Asymiluj esencję. Stwórz nową odmianę.
Okej. Rozszczepieniec. Jednostka samobójcza. W momencie wybuchu rozszczepia się na dwie mniejsze jednostki, które kontynuują atak. Rozdzielenie następuje tylko raz. Jednostka samobójcza może pokonywać klichę, atakuje wrogów z wyskoku. No, powiem szczerze, że na wybory niektóre nie będą na pewno łatwe. Tępiciele są niezwykle skuteczne przeciwko ciasno zbitym grupom wrogów. Przydają się również do przełamywania silnej obrony. To prawda. Kupą, panowie, kupą.
Planeta Nelit. Na powierzchni unikalna forma życia.
Nelit. Okej.
Mitoskarabeusz. Organizm wytworzył elegancki mechanizm przetrwania. Zdecentralizowany układ nerwowy. W chwili śmierci stworzenie dzieli się na dwa mniejsze.
Czerw dydusowy.
Macie zasymilować ich esencję, zanim protosi dowiedzą się, że tu jesteśmy.
Okej. Okay. Przy każdej misji przynajmniej jeden zapisik.
Potrzebna dodatkowa esencja. Duży okaz mitoskarabeusza niedaleko.
Mhm. Nowe wskazówki? Jeszcze. Niedużo nas zostało. <laughs> Ale kolejny czerwik przybył z posiłkami.
Włączanie sekwencji w genotyp tępiciela. Wzmocnione tępiciele gotowe do walki.
Świetnie. Przedstawmy protosom naszych nowych przyjaciół.
Naszych nowych przyjaciół. No to jedziemy.
Odmiana rozszczepieniec. Rozdziela się na dwa mniejsze stworzenia po wybuchu. Tylko raz. Wysyłam tępiciele.
A te małe? 10 obrażeń, a duże? Nie, no to jest też różnica.
Są niezliczone.
Prosimy o więcej posiłków?
Więcej tępicieli przybywają.
Więcej, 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 więcej. Aha. Ła.
Bronić ołtarzy.
Rozdzielamy.
I po protosach. Rozpocznij kolejny eksperyment, abaturze.
No te mają jedyną wadą, jaką ich jest. Fajnie, że się rozdzielają jeszcze po wybuchu. Dodatkowo obrażonka za free, ale
Skoria, świat wulkaniczny, pełen zasobów, środowisko nieprzyjazne.
mało obrażenia zadają te maluchy.
Tysiące tępicieli poddanych działaniu lawy. Ewolucja wymuszona ekstremalnymi warunkami. Adaptacja zajmuje wiele cykli.
Mhm.
Ewoluuje nowa odmiana. Może wskakiwać na klify i uciekać przed lawą.
Jeszcze skacze. <laughs>
Przydatne.
Przystosowane okazy na powierzchni. Trzeba zebrać.
Okej. Gdzie tam idziecie?
Przetrwały tutaj. Muszą być zebrane. Lawa napływa. Zostań na podwyższeniu.
Jasne. Ups. I wszystko zostało zalane.
Lawa napływa w regularnych odstępach czasu. Wykorzystaj podwyższenie terenu.
Okej. I jeszcze sejwik. O.
Tam się coś rusza. Sprawdzę to. Co się dzieje?
A mamy 30 sekund, jeszcze to trochę czasu jeszcze.
To one umieją skakać?
Zabierzcie Herkulesa do bazy natychmiast! Nadchodzą zergi!
Herkules nam ucieka, stój! Boże, takie miałem wrażenie teraz, jakby to wszystko zwolniło trochę. Ale może to takie głupie złudzenie. Niech sobie napłynie lawa. Halo?
Przypływ się skończył. Obniżenie bezpieczne.
Mhm.
Obóz górniczy Dominium. Wydobywają minerały.
Gdzie to wybuchowe? Chyba wybierzemy skaczące.
Widzę. Sprawdźmy te nowe tępiciele.
Sprawdźmy. Mhm.
Wejście główne pilnie strzeżone. Tępiciele nie mogą przejść.
Baza zbudowana jest przy urwisku. Tępiciele mogą przejść górą i zaatakować od tyłu.
<laughs> True, true, true. Jump, jump, jump. No i oczywiście dorzucimy magiczny zapis.
Skąd one przyła?
Placówka wydobywcza Dominium zniszczona. Eksperyment udany. Sekwencje gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
Mhm. W chwili śmierci rozdziela się na dwa mniejsze tępiciele. Mniejsze tępiciele zadają mniej obrażeń. Skuteczne rozdzielenie następuje tylko raz. Dalsze rozdzielenie tworzy pozbawiony świadomości kwasowy szlam organiczny. Przeskakuje nad przeszkodami, dopada cele z dużej odległości. Może wskakiwać i zeskakiwać z klifów. Odmiana łowca. Znaczenie strategiczne. Ewolucja wymuszona ekstremalnymi warunkami. Łowca może przekraczać klify i atakować przeciwnika z zaskoczenia. Może przeskakiwać nad jednostkami roju, bombardować wrogów. Masy żarłocznych zergów już nie będą blokować tępicieli. Wybieramy łowcę.
Nowa odmiana.
No i co? Misja ewolucyjna za nami. A podróży dokonamy w kolejnym odcinku. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Tak, to są odcinki, które wykorzystujemy w tej kampanii. No ale cóż, StarCraft to sama przyjemność. Pozdrawiam was wszystkich i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Bye, bye.